Dzień dobry piękni ludzie, witam Was w kolejnym filmiku, w kolejnym vlogu. Dzisiaj taki dzień na szybko, dlatego że mam dzisiaj gości. Przed południem będę miała, już są w drodze, także podszykowałam już sobie obiad, zaraz Wam wszystko pokażę i taki dzisiaj dzionek domowy, bo mam Wam coś do pokazania, więc stwierdziłam, że nagram vloga. Jestem z Juliankiem w domu, Staś właśnie jest w drodze do domu, dlatego że pojechał na trzy dni do dziadków, do moich rodziców i właśnie wraca, także czekamy na niego, przyjedzie jeszcze moja mama i jeszcze dwie osoby razem z nią, także mamy dzisiaj takich gości na obiedzie. Fajnie, bo posiedzimy, wypijemy dobrą kawkę, no i tak to. Także um, zapraszam do oglądania. Jeszcze chciałabym Wam pokazać się tutaj w lustrze, dlatego że jesienią na wyprzedażach kupiłam bardzo fajną sukienkę w sklepie Mango i jestem z niej bardzo zadowolona, a chyba jej nie pokazywałam, tak mi się wydaje, więc już Wam pokazuję. Ona jest taka basicowa, z prążkowanego materiału, ale nie takiego bardzo prążkowanego, jak niektóry jest tak gęsto prążkowany, że aż sztywny trochę. Nie. Ona jest bardzo mięciutka i elastyczna i bardzo rozciąga się fajnie. Także jest idealna na jakieś wyjście takie, wiecie, codzienne e, albo w domu. Naprawdę jest bardzo wygodna i już Wam się tutaj pokazuję w całej okazałości. Ona jest taka, teoretycznie powinna być taka, ale wiecie, jestem niska, więc dla mnie jest prawie, że do kostek. E, I już Wam pokazuję, o, ona sobie tak tutaj leży. <clears throat> Jest bardzo taka luźniejsza na mnie troszeczkę, bo ja nie chciałam takiej bardzo obcisłej. Chciałam się w niej po prostu wygodniej, komfortowo czuć. Także naprawdę jestem z niej bardzo zadowolona. Kolor też mi się podoba. Ja pod nią mam jeszcze taką e, koszulkę, o, na ramionczkach e, prążkowaną też, ale właśnie z tego gęstego, takiego prążkowanego materiału. Dlatego, że ona ma dość duży dekolt i wiecie, ja jeszcze jestem nie do końca zdrowa i w ogóle lubię, żeby mi było ciepło, więc założyłam sobie pod nią taką koszulkę i fajnie to wygląda, bo tutaj ten dekolt jest taki głębszy, więc jest tak yy, idealnie. Bardzo jestem z niej zadowolona. Nie pamiętam, za ile ją kupiłam, bo tak jak mówię, to było jakoś na tych jesiennych wyprzedażach przed świętami.
przed Bożym Narodzeniem. Natomiast właśnie w sklepie Mango ją wyhaczyłam i yy, właśnie bardzo ona mi przypadła do gustu. Także taki oto dzisiaj strój dnia. Tutaj już mam obrane ziemniaczki na obiad podszykowane i pokrojone tak troszkę drobniej, bo one będą y, pieczone. No, coś mi tutaj ostrość szwankuje. Będą pieczone. A tutaj już mam kurczaka y, przyprawionego, zapakowanego w rękaw i też będzie on pieczony. Do tego jakiś ogóreczek kiszony, coś tam jeszcze zrobimy. Y, tutaj mam taki długi chlebek i chcę go y, zaraz ponacinać i włożyć w niego żółty ser, masło czosnkowe, tak żeby go zapiec i też żeby był taki, wiecie, na przekąskę. Później, tak wiecie, żeby sobie każdy mógł ułamać, żeby coś tak ciągnęło i było fajne. No i coś tam jeszcze zaraz, jakiś taki drobny poczęstunek do kawki przyszykuję na przekąskę. Także szykujemy się na gości, bo oni za godzinkę będą. No dobra, przyszłam jeszcze tutaj sobie, o, zapalić świeczkę. Co prawda to jest cały czas ta jesienna, jakoś jej nie zmieniłam, ale no co tam. Zapach ma ładny, więc niech sobie się świeci i e, niech się e, pali. Stwierdziłam, że wypalę ją całą, nie będę jej, nie wiem, chować na przyszły rok. Niech sobie świeci, trzeba, no słuchajcie, coś mi tu, trzeba korzystać. E, jak była kupiona, trzeba ją wypalić do końca i tyle. Niech sobie ładnie pachnie, akurat na przyjazd Stasia, on lubi takie rzeczy, także, także tak to. Tu jeszcze jest ten świerk, który kupiłam na święta, ale też sobie stoi, póki stoi, póki żyje, niech sobie stoi. Ok, słuchajcie, obiad już jest w piecu. Mm, będzie kurczaczek, to już Wam pokazywałam. Moi goście na chwileczkę wyby-, wybyli na miasto, a ja y, właśnie już wracają, za chwilkę będą. A ja w oczekiwaniu na obiad przygotowałam im tutaj taką małą y, przekąskę, więc Wam pokażę. Tutaj już jest ogóreczek kiszony, naszykowany do obiadu. Juluś mi tu wchodzi, a tu taka przekąska. Zrobiłam chlebek z żółtym serem, żeby każdy, wiecie, sobie mógł tutaj wyłamać pokrojony chlebek. Czekajcie, bo mnie tu Julian przepycha, muszę przyjść z drugiej strony. No i właśnie, poczekaj Juluś.
Mama nie idzie.
I właśnie w oczekiwaniu na obiad, jak przyjdą, za chwilkę, to sobie tutaj będą mogli, y, mogły przekąsić.
Mama nie idzie.
Y, I wiecie, chlebek jest jeszcze ciepły, przed chwilą wyjęty z pieca. Także tak to będzie. A tu już przygotowane talerze na obiad.
A tu Staś już wrócił, Juluś już jest szczęśliwy, że ma brata w domu, bo tęsknił za nim bardzo.
Oj, mama, dziecię.
Także panowie już tutaj sobie siedzą. No dobra, jeszcze musiałam Julcia pokazać, bo on bardzo chciał wam się pokazać i przywitać.
Raz.
Powiedz dzień dobry.
Zabawy.
Dzień dobry. Także musiałam, musiałam, także jesteśmy razem. Lecę do kuchni, bo muszę tam przypilnować i jeszcze ziemniaczki zaraz przyprawić i dorzucić do pieca, bo ziemniaczki będą pieczone. Mam już obrane, pokrojone. Muszę je odsączyć i e, polać oliwą, posolić i wyłożyć na blaszkę i będą się piekły. Ok, słuchajcie, goście już odprawieni, zjedli obiad, posiedzieliśmy, jeszcze kawka poobiednia była i pojechali. <clears throat> Ja sobie już ogarnęłam, posprzątałam, ale chciałam Wam jeszcze coś pokazać, bo ostatnio byłam w Rossmannie i w Rossmannie była promocja na niektóre produkty Lovely i zakupiłam, słuchajcie, <clears throat> konturówki. To znaczy tak, konturówki mam trzy, <clears throat> to są kredeczki do ust, o proszę bardzo, czekajcie. O, takie kolorki, bardzo zbliżone do siebie, <clears throat> ale mam takie pomadki i właśnie yy, były mi potrzebne te kolory i ja w ogóle bardzo lubię używać konturówek. I kupiłam jeszcze dwie kredki do oczu, <clears throat> jedną taką <coughs> kremową, ona tutaj to jest białe, ale kredka sama w sobie, o, widzicie, ma y, kremowy taki kolor, jaśniutki. A druga tradycyjna czarna, czasem się przydaje. E, I słuchajcie, kupiłam je dlatego, że potrzebowałam konturówki, a w Lovely akurat były w Rossmannie, w sensie marka Lovely miała promocję i one były po pięć złotych z groszami, pięć pięćdziesiąt, pięć czterdzieści dziewięć, no jakoś tak, że naprawdę za bardzo niewielkie pieniądze. <clears throat> I one są fajne, bo one są bardzo takie miękkie, że wiecie, nie są takie nieraz to aż, jak człowiek się maluje, to aż boli. Natomiast one tutaj całkiem przyjemnie się nimi maluję, bo właśnie nie są twarde, takie ostre. Także chciałam się tylko tutaj pochwalić <laughs> takim oto zakupem. Natomiast nie wiem, jak długo jest ta promocja, ale jeżeli potrzebujecie konturówek <clears throat> albo kredek do oczu i nie macie jakichś wygórowanych wymagań co do marki i wystarczą Wam takie właśnie z Lovely, a nie jakichś marek luksusowych po, wiecie, sto pięćdziesiąt złotych za konturówkę, to polecam wybrać się do Rossmanna. Nie wiem, jak długo ta promocja trwa, ale ja właśnie e, zakupiłam dwa dni temu, także taki oto mały zakup. Czekajcie, bo mnie tu Ramonka zahaczyła się o sukienkę właśnie. Dobra, coś Wam jeszcze Ramonki chciałam pokazać, ale to musimy przejść do drugiego pokoju. Jeszcze zanim przejdziemy, to tutaj jest ten drapak, który zawsze widzicie w filmach, na którym Ramonka siedzi i zobaczcie tutaj na dole, na tym, <clears throat> na tym słupku nie ma właśnie sizalu, bo kiedyś już Wam pokazywałam, że był cały rozwalony. O właśnie, Ramonka tak sobie drapie, do tego służy właśnie drapak. <clears throat> I <clears throat> żeby troszkę stępić pazury. I ona tutaj na dole bardzo dużo drapała, bardzo z niego korzystała. No i wiecie, po pięciu latach on i tak dobrze wytrzymał. Ten drapak już, ten sizal był cały rozwalony, zdarty, że już z niego nie miała jak korzystać. No i żeśmy go właśnie zdjęli i muszę poszukać, zamówić, gdzieś kupić sizal i chyba to się sizal nazywa, tak mi się kojarzy coś. I spróbujemy to obkleić, dlatego że mieliśmy kupić nowy drapak, ale kurczę, ten jest dobry, on jest bardzo stabilny. Kiedyś jak się troszkę zaczął chwiać, to <clears throat> mój mąż go troszkę mocniej dokręcił, bo się roz, wiecie, no tak się poluzował. I on jest bardzo stabilny, ona go bardzo lubi. I trochę szkoda jest go wyrzucić, bo on jest naprawdę dobry, jest duży i taki, taki wiecie, drapak kosztuje dwieście pięćdziesiąt trzysta złotych, więc no bez sensu. I spróbujemy kupić sizal, <clears throat> i, czyli ten sznurek, i obkleić tą jedną tutaj nogę. Jeżeli nam się uda tak to zrobić, żeby to było ładnie, miało jakiś wygląd i rzeczywiście to się będzie trzymało przede wszystkim, żeby ona mogła drapać, to super. No a jeżeli się nie uda, że to się rozwali, no to wtedy będziemy myśleć dopiero nad wymianą tego drapaka, ale <clears throat> najpierw poczynimy takim niższym kosztem tutaj um, odnowienie go. A tu na oknie Ramonka jeszcze u nas w sypialni ma taką, takie łóżeczko swoje i sobie czasem tu śpi, czasem tu na drapaku. Zawsze musi mieć na drapaku, słuchajcie, kocyk, <coughs> bo jak nie ma kocyka, to nie chce tutaj sobie leżeć i spać. Musi mieć kocyk i co ciekawsze, kocyki właśnie musi mieć zawsze wyprane, wypłukane w jakimś płynie, pachnące, tak jak nasze ubrania, dlatego że jak one już chwilkę poleżą, I mimo tego, że wiecie, od psa y, bardziej y, tak, ja miałam psa, więc mam porównanie, y, czuć y, te koce, to wszystko. Natomiast od kota nie, jeżeli kot jest oczywiście zadbany. Mm. Natomiast ona jest taka, paniusia, że jak jej te kocyki tutaj leżą, one się troszeczkę przykurzą. No wiecie, no nie ma tutaj grubej warstwy kurzu, ale jak one tylko trochę, wiecie, no już takie nie są po praniu, to ona już nie chce na nie wchodzić i trzeba wyprać, odświeżyć i mm, ona wtedy dopiero wchodzi. Tak samo jeśli chodzi o zasłony i o firanki jakieś, to e, ona zawsze obwąchuje. E, jak kot zaczyna kichać, to znaczy, że firanki są zakurzone, czy zasłony i <laughs> trzeba je wyprać. Takiego mamy oto kota, taką księżniczkę naszą. A tutaj w salonie mamy taki właśnie drugi drapak. Moja mama nam go przywiozła, bo jak wyjeżdżaliśmy kiedyś na wakacje, jak jechaliśmy chyba do Grecji, to yy, kupiłam, Ramonka była wtedy dwa tygodnie u moich rodziców i kupiłam do moich rodziców właśnie taki mały drapak, żeby ona tam miała co drapać, bo jednak wiecie, dwa tygodnie to jest dość długo i kot mógłby troszkę jakby no brakować, mogłoby jej tego drapaka dużego. I właśnie kupiłam taki mały do rodziców, ale u rodziców jakoś z niego nie korzystała. <clears throat> I z racji, że tamten chwilowo jakby ma nieczynny tą swoją ulubioną nogę, która się rozwaliła, to y, poprosiłam mamę, jak do mnie jechała, żeby mi, żeby mi przywiozła tutaj ten. No i wczoraj y, Przemek zmontował, no i ona się zapoznaje, wchodzi już na niego, normalnie wszystko ten, ale nie drapała. Natomiast w nocy, jak nic, nikt nie widział, to słyszałam, że tutaj drapała i testowała y, ten drapak. A tu jest jeszcze jej zabaweczka. No i tak to tutaj troszkę ciemniej widać, bo nie zapalałam światła, bo nam się tutaj pali lampka, ta solna. Tutaj jeszcze krasnal po świętach stoi, to jest jedyna ozdoba świąteczna, która została, która nie jest schowana, ale Juluś jeszcze się nim bawi trochę, więc został. Teraz tutaj siedzimy sobie przy lampeczce, to jest taki nastrój fajny, lubimy tak po południu wieczorem sobie siedzieć do telewizji. <clears throat> Także tak to. Nowy nabytek Ramonka ma i na razie tutaj sobie w salonie jest, żeby się tak obeznała i sobie tutaj miała. Okej, zrobiłam sobie taką light kolację. Jest to y, tuńczyk z cebulką i ogórkiem kiszonym. W normalnej wersji, jak robię to dla całej rodziny w większej ilości, albo nawet na jakąś imprezę w formie sałatki, To daję tutaj jeszcze jajko i mm, odrobinę majonezu, <clears throat> żeby to było bardziej takie, wiecie, wilgotne. Natomiast y, dla siebie jak robię trochę, to w wersji light i tak bardzo lubię, bez jajka, bez majonezu. Właśnie tylko tuńczyk z puszki, ogórek kiszony i cebulka. I to taka moja kolacja. Zrobię sobie jeszcze herbatkę, a chłopakom zrobię osobną kolację, coś takiego, wiecie, bardziej treściwego jak to dla facetów. No dobra, słuchajcie, mamy już wieczór, ja już zdjęłam sukienkę, ubrałam się wygodnie i jestem po kolacji. Chciałabym sobie zrobić teraz maseczkę i powiem Wam, że ostatnio kupiłam tak na wypróbowanie jedną maseczkę mm, oczyszczającą bąbelkową w płachcie. Nie używałam nigdy takiej, bo kiedyś miałam maseczkę bąbelkową, ale taką normalną, że się nakładało, wiecie, na twarz ręką albo pędzelkiem i te bąbelki się robiły. E, maski w płachcie też używam, ale takie normalne, jakieś nawilżające, odżywcze. Natomiast bąbelkowej w płachcie jeszcze nie miałam. Jestem ciekawa tego produktu. E, jest to maseczka z Eveline. Jak byłam ostatnio w Rossmannie, to ją kupiłam. W Rossmannie? W Rossmannie, tak. E, I mm, była w jakiejś promocji i tak wzięłam z ciekawości. A z racji, że raz na jakiś czas muszę robić maseczki oczyszczające, mm, to ona mi się teraz przyda i właśnie sobie ją wypróbujemy. Zobaczymy, czy te bąbelki z tej płachty faktycznie się zrobią, bo jestem bardzo ciekawa. Biorąc pod uwagę, że ostatnio cały czas choruję, to też właśnie muszę oczyszczać tą twarz bardziej, bo... Uuu, jaka czarna. Bo powiem Wam, że mm, no tak ta skóra bardzo źle reaguje u mnie przy chorobach i coś tam się pojawia niechcianego, ale jest mocno nasączona jakimś preparatem. Sama mokra, śliska, bardzo mokra. Muszę ją najpierw tutaj się pogimnastykować, żeby ją rozwinąć. Słuchajcie, bo jest strasznie śliska. O, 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 o. Dobra, to będzie chyba w tę stronę. No to próbujemy. O, jaka zimna. Hmm. Muszę sobie tu w podgląd podejrzeć, bo jak nakładam. O rany, jaka zimna. Hmm.
<laughs> O, super. Gdzieś tu się nosek podwinął. No dobra. Troszkę ją tutaj tak dopasujemy. Bardzo jest nasączona mocno. Te wszystkie maski w płachcie są nasączone, ale ta jest naprawdę mocno nasączona. O, faktycznie, zobaczcie, pieni się. Czyli to będzie taka inna chyba troszkę bąbelkowa niż te, niż te, wiecie, mm, te takie standardowe, bo tamte taką, taki cien, taka ciemna piana z tamtych wychodzi, a te, y, ta po prostu taka jest y, jakby nie wiem co. Mm, jakiś żel, taki jak mycie twarzy, coś takiego. Czekajcie, bo nie mam się w co wytrzeć. Zaczekajcie, muszę ręce wytrzeć. No dobra, jestem. I faktycznie, zobaczcie, ona się robi biała. Taka, mm, rzeczywiście, ona się tak po prostu pieni. Ile to trzeba trzymać? Tutaj napisali. dziesięć piętnaście minut. No to siedzimy. Jak będę już zdejmować, to się jeszcze raz pokażę. Ok, moi drodzy, tak wygląda maseczka po dziesięciu minutach. Minęło dokładnie dziesięć minut, więc spieniła się, naprawdę się mocno spieniła. Za chwilę będę ją zdejmować i tym oto pielęgnacyjnym wieczornym akcentem będę się już z Wami żegnać. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę oczywiście. Piszcie w komentarzach, co tam u Was, jak z pielęgnacją. Powiem Wam, że u mnie, jeśli chodzi o oczyszczanie twarzy, staram się robić tak co dwa dni peeling kawitacyjny, chociaż nie zawsze mi to wychodzi. Natomiast maseczki, no chciałabym je używać częściej i regularnie, ale wiecie, nieraz się już nie chce, nieraz się zapomni, ale staram się jak mogę. Szczególnie przed okresem i w czasie choroby musi, musi być intensywne oczyszczanie twarzy, bo inaczej niestety, ale wyskakują mi wypryski. Nie wiem, czy to jest też kwestia leków. No wiadomo, organizm walczy z chorobą, wszystko wyrzuca na zewnątrz, także tak to wygląda.
No i tak, zdejmuję maseczkę, idę się już zmyć, pielęgnację nałożyć, kremy, serum. Także dziękuję Wam, że byliście w tym dniu ze mną. Test maski oczyszczającej bąbelkowej w płachcie wygląda tak. Myślę, że całkiem fajnie się sprawdziła. Nie spodziewałam się, że ona tak się mocno spieni. Także uważam test za zaliczony. No i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!